Witam w kolejnym odcinku na kanale. E, zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że e, ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym, niczym w tym stylu. E, po prostu to są moje e, prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
Mecenasi kanału: Motorniczy Hulk, M W cztery N X, Dark P, Gwiazda, M siedem W, Kokko Maroko. Dziękuję również wszystkim już osiemnastu wspierającym, a także wszystkim subskrybentom kanału, których liczba przekroczyła ostatnio Mielno, czyli czterdzieste szóste miasto pod względem populacji w województwie zachodniopomorskim. Pomóżcie temu kanałowi dalej rosnąć. No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym odcinku z serii pięć ruchów do dwóch milionów P L N, odcinek numer dwadzieścia osiem, korekty w portfelu, portfel blisko rekordu. E, czyli odcinek z mojej serii taki, gdzie, e, pokazuję Wam mój portfel, e, inwestycyjny, który prowadzę tutaj, e, na G P W. Oczywiście to nie są żadne porady inwestycyjne, nie należy się sugerować tymi ruchami, które wykonuję w tym portfelu, ponieważ no, ja gdzieś tam, e, wykonuję też takie ruchy nieraz spekulacyjne, ale generalnie nie należy nikogo kopiować, nie należy, nie należy się sugerować gdzieś tam ruchami innych graczy na rynku, tak to nazwijmy. Natomiast ja Wam to pokazuję niejako w celach takich też edukacyjnych, żebyście mogli zobaczyć, na co ja zwracam uwagę przy doborze spółek do portfela i też, żeby pokazać, że na tej giełdzie naszej też da się zarabiać. Stałych widzów zachęcam do łapki w górę pod tym filmikiem, do komentarza dla zasięgu. No i co? Startujemy. Jeszcze dodam na początek, że ten odcinek będzie przebiegał w podobnym charakterze jak poprzedni odcinek, czyli najpierw pokażę, jakie spółki gdzieś tam pojawiły się w tym portfelu, a w zasadzie do niego wróciły, jakie gdzieś tam, jaka spółka wypadła z tego portfela i omówię gdzieś tam pokrótce te ruchy. Potem Wam pokażę mój portfel w ujęciu procentowym. No i przejdziemy do wyniku portfela, do wartości portfela, do wykresu portfela w ujęciu dziewięćdziesięciodniowym, a także na sam koniec do wyników na poszczególnych, póki co jeszcze otwartych pozycjach inwestycyjnych.
A więc tak, jeśli chodzi o tak zwane in-outy, czyli jakie spółki tutaj pojawiły się w portfelu i jaka spółka z tego portfela wypadła, to jest tak, no pojawiły się w tym portfelu ponownie spółki Autopartner i Newag. I one pojawiły się z takich względów, że Autopartner został ponownie przeze mnie dodany do tego portfela, ponieważ no, stwierdziłem, że ten efekt, którego się bałem mm, jakiś czas temu, czyli, e, czyli efekt gdzieś tam wynikowy, jaki Autopartner pokazywał tam, że, że przychody rosły w tempie poniżej już dwóch procent miesiąc do miesiąca, to jednak stwierdziłem, że mogłem jakby przesadzić gdzieś tam z tym, e, mogłem po prostu przereagować w wyniku tego, że w, po prostu w, w, w tamtym miesiącu, za który Autopartner raportował te wyniki, był o jeden dzień pracujący mniej, co uświadomiłem sobie później, że to mogło mieć wpływ na wyniki. No i faktycznie nowy raport, jaki pokazał Autopartner, już pokazał wyniki powyżej dziesięciu procent. Do tego też bym się nie, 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 nie gdzieś tam nie przyzwyczajałbym się do tych dziesięciu procent ponad, ponieważ znowu ten akurat miesiąc, za który raportował Autopartner, był o jeden dzień pracujący więcej w tym roku w stosunku do roku poprzedniego. Natomiast mimo wszystko uznałem, że cały czas takie tempo przychodów obecne, powiedzmy, się utrzymuje gdzieś tam, wzrostu przychodów utrzymuje się na tym tempie gdzieś tam pomiędzy pięć a siedem procent tak realnie, więc stwierdziłem, że, że przereagowałem gdzieś tam po prostu wcześniej sprzedając tą spółkę, no bo ja tutaj cały czas gram pod ten magazyn w Zgorzelcu, ten, ten nowy hub w Zgorzelcu, tak? Jeśli chodzi o Newag, no to on wrócił do portfela tak trochę z braku laku, ponieważ gdzieś tam miałem wolną gotówkę, no i stwierdziłem, że załaduję, załaduję tą gotówkę w ten Newag, ze względu tam na kontrakty, portfel zamówień i tak dalej. Spodziewam się dobrych wyników na tej spółce. Co do spółki, która wyleciała tutaj z portfela, to jest spółka One More Level, czyli spółka gamingowa, która wyleciała ze względu na to głównie, że tak naprawdę rozgrywałem ją spekulacyjnie pod tak naprawdę playtesty ich najnowszej gry Valor Mortis. No i gdzieś tam pozbyłem się akcji tej spółki przy okazji właśnie tych playtestów. Playtesty moim zdaniem wypadły dość słabo, tak szczerze powiedziawszy, to znaczy pik, pik był dobry, natomiast całościowe gdzieś tam przełożenie na wishlistę i na followersów uważam, że jest stosunkowo słabe. No, także tym bardziej myślę, że dobrze zrobiłem, że tutaj tej spółki się z portfela pozbyłem, tym bardziej, że ja trochę powątpiewam, szczerze mówiąc, w ten termin premiery na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, jak tam spółka gdzieś wypuszcza takie informacje. Szczerze powiedziawszy, do końca w to nie wierzę. No zobaczymy, jak się potoczy historia, natomiast, natomiast gdzieś tam powątpiewał, powątpiewam jakby po prostu w ten termin premiery, po pierwsze, a po drugie te playtesty nie były wcale jakieś rewelacyjne. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się dużo jakby lepszego przełożenia playtestów na wishlistę i followersów niż to miało miejsce, ale to jeszcze za chwilę też omówimy. Dobrze, to zanim jeszcze przejdziemy do omówienia tej sytuacji na, na właśnie One More Level i omówienia tych playtestów, to, a potem autopartner i tak dalej, to jeszcze Wam pokażę, jak wyszedłem na tej spekulacji na One More Level. Także no niespecjalnie mi tutaj poszło tak naprawdę. Wygenerowałem tysiąc dwieście złotych zysku, co uważam tak naprawdę za wynik słaby, patrząc na, na to, ile tam kapitału angażowałem w tą, w tą spekulację. Tak naprawdę kilka procent zarobku, wydaje mi się, że słaby wynik. No i teraz przejdę do tego omówienia tych playtestów. A więc tak, jeśli chodzi o playtesty tej gry właśnie Valor Mortis, o, o One More Level, no to pik jest tutaj dobry, bo to jest prawie trzy tysiące jednocześnie grających, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Natomiast potem, zobaczcie, szybko bardzo ta liczba gdzieś tutaj grających spadła i w zasadzie przełożenie uważam, że na wishlistę jest słabe tak naprawdę, ponieważ jeśli sobie zobaczycie, jak wyglądała ta wishlista gdzieś tutaj na starcie tych playtestów, to było mniej więcej sto dziewięćdziesiąte miejsce. W tym momencie mamy sto sześćdziesiąte, także trzydzieści miejsc, gdzieś tam tylko do góry, no może jeszcze trochę się podciągnie, no ale generalnie uważam, że to jest, tym bardziej, że gra jest w drugiej setce, to uważam, że ten efekt jest słaby. Dla porównania playtesty Star Rapture, to, to, to ta gra poszła gdzieś tam czterdzieści miejsc w pierwszej setce była i poszła czterdzieści miejsc do góry, także tutaj ten efekt playtestów był dużo słabszy. No i też jeśli chodzi o te followersy, tak, no to tak jak tutaj macie, gdzieś tam w momencie playtestów było trzynaście tysięcy pięćset followersów, obecnie jest no niecałe piętnaście i pół tysiąca, czy, czy może już jest piętnaście i pół tysiąca, no ale bo to też wymaga tutaj odświeżenia, tak, to, to nie jest tak, że co yy, chwilę wam macie tutaj takie dokładne wyniki na tej stronie games popularity kropka com. Natomiast no w każdym bądź razie dwa tysiące followersów więcej na takich playtestach, uwzględniając gdzieś tam tą grę, kapitalizację spółki i tak dalej, uważam, że to jest wynik słaby. E, tak szczerze powiedziawszy, także generalnie sumarycznie podsumowuję te testy, że playtesty moim zdaniem jakoś nie, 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 nie wzbudziły we mnie jakiegoś efektu wow, tak? Tak jak to było w przypadku playtestów Star Rapture od Creepy Jar, gdzie no, to było czterdzieści miejsc do góry już w pierwszej setce, także no wiecie, no w pierwszej setce się trudniej generalnie przebijać niż w drugiej setce, więc porównując te na przykład playtesty właśnie Star Rapture do playtestów Valor Mortis, no to Star Rapture zdecydowanie wygrywa. Jeszcze tam był też pik był większy, bo tam było powyżej sześciu tysięcy. Także no moim zdaniem te playtesty wypadły dość słabo. No dobrze, i teraz jeszcze powiem chwilę o tym autopartnerze. A więc dokładnie tak jak Wam powiedziałem, no to co mnie striggerowało wcześniej do sprzedaży, to były te wyniki, które były tutaj opublikowane, w sensie informacja o przychodach miesięcznych, która była opublikowana tam dziesiątego, dziesiątego września i zobaczcie, że za ten okres wzrost sprzedaży jeden przecinek osiemdziesiąt osiem procent, tak? Za ten sierpień. Natomiast to był po prostu, tam był tylko, tam był jeden dzień pracujący mniej niż rok wcześniej, dlatego taki efekt był tego wszystkiego. Natomiast tutaj już właśnie kolejny raport dziesięć przecinek siedemdziesiąt siedem procent rok do roku, tak, za, za tutaj wrzesień, tylko że tutaj znowu jest, należy uwzględnić to, że tu znowu jeden dzień pracujący więcej był rok do roku, tak, więc to też jest nienaturalne. Ani ten jeden osiemdziesiąt osiem jest nienaturalny, ani te dziesięć siedemdziesiąt siedem jest nienaturalne. Prawda leży gdzieś po środku tak naprawdę, więc to jest pewnie pięć sześć procent. Tym bardziej, że Intercars w tym czasie zrobił trzynaście, nie? Czyli trzynaście procent to jest ta sama branża, też te części samochodowe Intercars, tak? Więc no to pokazuje, że, że tutaj to te dni jakby pracujące jak najbardziej mają też wpływ i po prostu ja wcześniej tego gdzieś nie uwzględniłem i zbyt pochodnie, zbyt pochopnie sprzedałem po prostu akcję tej spółki, no obawiając się, że już ta deflacja cen po prostu tak oddziaływuje na te wyniki, bo tam jest deflacja cen też w tej branży części samochodowych. I tam się zacząłem obawiać, że to już aż tak oddziaływuje na te wyniki, że one spadają już tam do tylko jeden przecinek osiemdziesiąt osiem procent wzrostu, ale no nie, po prostu był <laughs> jeden dzień pracujący mniej i to się tak przełożyło na te wyniki. Stąd też Autopartner wrócił do portfela, odkupiłem go gdzieś tam po tańszych pieniądzach niż go miałem, więc w sumie gdzieś tam można powiedzieć, że to, to było takie skuteczne kółeczko, bo sprzedałem wyżej, odkupiłem taniej, E, nie odkupiłem co prawda tyle akcji, co miałem, bo jeszcze taki nie jestem też do końca przekonany, powiedzmy, do tej deflacji cen i tak dalej, no ale stwierdziłem, że skoro te przychody nie spadają w takim tempie, jak gdzieś tam mógł sugerować ten poprzedni raport, no to stwierdziłem, że warto tą spółkę jakby przywrócić do portfela. No dobrze, i teraz już przejdziemy do tego, jak wygląda mój portfel tutaj po sesji piątkowej dziesiątego października Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A więc wygląda on dokładnie tak, jak widzicie na obrazku, czyli <clears throat> ciągle niezmiennie największą pozycją w tym portfelu, chociaż już zdecydowanie mniejszą niż było to jakiś czas temu, jest Creepy Jar, ma dwadzieścia dwa procent udziału w tym portfelu, potem Pepco dziewiętnaście procent, Autopartner szesnaście procent, czyli trzecie miejsce, potem jest C D Projekt piętnaście procent, potem jest tajemna spółka tak zwana, która ma jedenaście procent tutaj udziału w portfelu. Nie chcę ujawniać nazwy tej spółki, ponieważ tam są na tyle małe obroty, że no boję się, że jakbym to zrobił, to po prostu i doszłoby tam do jakichś wzrostów na przykład o siedemdziesiąt procent, to potem by po mnie tutaj K N F przyjechał i powiedział: o ty zły, niedobry tutaj, tak nie wolno, prawda? Więc tutaj nie ujawniam nazwy. Scanway jedenaście procent, no i Newag sześć procent, tak? Tak wygląda obecnie ten portfel. Czy jestem z niego zadowolony, czy nie w obecnym formacie? No powiem Wam szczerze, trochę nie do końca, bo moim zdaniem mam za dużo spółek w portfelu. E, tak uważam, że przesadnie się zdywersyfikowałem tutaj, mam aż siedem spółek w portfelu, no ale uważam, że w sumie te wszystkie firmy, które mam, one mają jakieś perspektywy. E, no i tak nie mogę się trochę zdecydować. Ja raczej jestem zwolennikiem posiadania jakichś takich koni pociągowych portfela, nazwijmy to, czyli spółek o większej wadze. No to w chwili obecnej jest takie rozsmarowane u mnie. Chyba widać, że to niezdecydowanie takie. No zobaczymy. Ja będę gdzieś tam na bieżąco tym zarządzał i, i zobaczymy, jak to gdzieś tam dalej będzie, będzie wyglądało, tak? Na chwilę obecną taki skład portfela, jaki widzicie, natomiast proszę się do tego nie przywiązywać też, tym bardziej zważając na to, jaka była sesja w piątek w Ameryce, to ten skład mojego portfela też może się tutaj zmienić, tak? Więc w, w kolejnym, w kolejnym tygodniu, więc, więc no ja też mam oczy gdzieś tam otwarte szeroko i patrzę, co się dzieje, tak, na świecie, więc może być różnie. Także proszę się do tego nie przywiązywać.
No dobrze, i przechodzimy do wyników tego mojego portfela, a więc jak widzicie, wartościowo po sesji tej piątkowej na warszawskim parkiecie portfel przekroczył sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Także stopa zwrotu w tym momencie, jak kręcę ten materiał tego portfela, to jest plus sześćdziesiąt sześć procent od startu portfela, czyli no wynik bardzo dobry, bo tu start portfela był w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzieś tam pod koniec listopada, więc mniej więcej w dziesięć i pół miesiąca sześćdziesiąt sześć procent już po prowizjach. E, także wydaje mi się, że wynik e, bardzo dobry. Teraz e, pokażę Wam ten portfel w ujęciu dziewięćdziesięciodniowym. A więc tak wygląda ten portfel w ujęciu dziewięćdziesięciodniowym. Także jak widzicie, pik portfela był tutaj dokładnie drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy osiągnął on wartość przekraczającą sto siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Potem doszło do jakichś tutaj spadków. Teraz trochę odbijamy. No i generalnie jesteśmy na tym poziomie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale jak widzicie w ujęciu dziewięćdziesięciodniowym tutaj ten portfel generalnie rośnie. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało oczywiście dalej. No i tak wyglądają wyniki tutaj na poszczególnych pozycjach po tej sesji właśnie dziesiątego października. Czyli tak, no pojedziemy może od gdzieś tam od gdzieś tam największego procentowego zysku, czyli jak widzicie, największy procentowy zysk w tym momencie, w tym portfelu mam na Scanwayu, którego tutaj ponownie dodałem do portfela ze średnią ceną nabycia sto trzydzieści cztery tam z kawałkiem. Jak widzicie, obecna cena sto siedemdziesiąt cztery złote. Także zysk wirtualny w tym momencie mam na poziomie dwudziestu dziewięciu i pół procent, a nominalnie cztery tysiące trzysta. Także no, można powiedzieć, że znowu ta spółka mnie zaskakuje, bo za pierwszym razem, jak ją dodałem do portfela, to też tam w zasadzie kilka tygodni miałem na niej trzydzieści czy tam trzydzieści pięć procent i teraz jest analogiczna sytuacja. E, także no, no ale to jest spółka też, tutaj warto dodać, z sektora kosmicznego, tak, bo to jest polski gdzieś tam producent teleskopów do satelit, e, nawiązujący kontrakty z graczami z, z, z różnych szerokości geograficznych, to znaczy z Korei Południowej, z Niemiec, z E S A jakieś kontrakty też podpisują, czyli z no, tą Europejską Agencją, Europejską Agencją, tak. No i dodatkowo też podpisują kontrakty z amerykańskimi też firmami, tak. Także generalnie rzecz biorąc, no, podpisują sporo kontraktów komercyjnych, mają duży backlog.
I dodatkowo też gdzieś tam są, są plany rozszerzania tego wszystkiego dalej przez te firmy, szczególnie przez firmę Marble Imaging. Jest tam taki yy, gdzieś tam kontrakt, który ma perspektywy do bycia znacząco rozszerzonym i, i no to gdzieś tam napędza też yy, tą spółkę. Ta spółka też generalnie współpracuje z sektorem obronnym, z grupą W B i tak dalej, więc tutaj naprawdę no spółka taka na czasie, można powiedzieć, bo i sektor kosmiczny, i sektor gdzieś tam zbrojeniowy, no i to wpływa pozytywnie, można powiedzieć, na notowania tego podmiotu. Kolejna spółka pod względem wzrostu, to będzie tutaj Pepco już, na które dość, jak widzicie, dość mocno postawiłem. Cena wejścia dwadzieścia siedem, dwadzieścia, przepraszam, pięć siedemdziesiąt jeden. W tym momencie kurs dwadzieścia sześć trzydzieści cztery. Mam na tym jakieś dwa procent z kawałkiem zarobku, czyli na razie nie ma tutaj jakiegoś szału. No ale jestem na plusie na tym Pepco. Tutaj głównie gram na to, że no spółka zaczyna gdzieś tam publikować bardzo dobre raporty wynikowe i widać taką generalnie pozytywną tendencję na tej spółce do wzrostu tak zwanego L F L-a, który jest bardzo ważny właśnie przy tych spółkach e, typu właśnie czy to Dino, Żabka, Pepco właśnie, tam ten L F L jest ważny i oni generalnie na tym parametrze rosną, więc to jest korzystne. Wynika to z kilku czynników, o których teraz nie będę rozpowiadał tutaj, żeby nie przedłużać przesadnie tego odcinka, no ale generalnie mm, spółka ma też oczywiście ryzyko, bo tam jest ryzyko podażowe ze względu na I B E X, e, czyli głównego akcjonariusza. E, jest ryzyko podaży akcji, natomiast no, mm, patrząc gdzieś biznesowo w tym momencie oni wyglądają w mojej ocenie dobrze. E, kolejne miejsce to jest C D Projekt, na którym mam jakieś jeden procent zarobku. No i jak widzicie, wchodziłem po dwieście pięćdziesiąt siedem dwadzieścia dziewięć, obecnie kurs jest nieco wyżej. Jeśli chodzi o ten C D Projekt, dlaczego ja to gram? No gram to głównie pod premierę Wiedźmina cztery, gdzie no uważam, że po prostu będzie gra pod tą premierę i to jest główny tak naprawdę powód tej rozgrywki. Yy, też są kolejne gdzieś tam tytuły w planach, oprócz tego Wiedźmina cztery jest, yy, oni gdzieś tam planują też yy, robić remake Wiedźmina jedynki, Cyberpunka dwójkę oczywiście planują w jakimś tam dalszym horyzoncie, też mówi się o jakimś jednym tajemniczym projekcie, no i również się mówi o e, grach online gdzieś tam, że będą chcieli na przykład zrobić Wiedźmina online, tak jak z G T A online, czy tam e, Cyberpunka online, więc no generalnie rzecz biorąc spółka ta ma perspektywy.
No i też jest duże prawdopodobieństwo, że tutaj będzie gra pod samego tego Wiedźmina cztery, który w moich gdzieś tam szacunkach najprawdopodobniej będzie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ja tak gdzieś to szacuję, patrząc chociażby po raportach dotyczących programów motywacyjnych spółki. No tak można wywnioskować, że najprawdopodobniej premiera będzie w tym dwa tysiące dwudziestym siódmym, więc, więc no myślę, że pozycjonowanie się w tym momencie teraz pod tą premierę, czyli gdzieś tam półtora roku wcześniej, wydaje mi się, że jest dobrym momentem, chociaż no czas pokaże. Yy, I to jest tak, czyli to jest trzecie, trzecia spółka, czwarta, no minimalny jakiś tutaj zarobek mam na Autopartnerze, ale to skromny. Tutaj już mówiłem o tej spółce, dlaczego ją dodałem do portfela. To jest generalnie producent części e, samochodowych i, mm, i generalnie dystrybutor części samochodowych, tak, i ma, który ma marki własne, ale też tutaj głównie chodzi o, mi chodzi przynajmniej o hub w Zgorzelcu, e, który w zasadzie zaczyna gdzieś tam powoli działać, natomiast w pełni operacyjny nie ma działać od początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I tu jest moja główna zagrywka pod ten hub, pod potencjalne zwiększenie właśnie, e, wolumenu sprzedaży po prostu, czyli przy-, gram na to, że im przychody wzrosną, tak? Jak w tym momencie Wam mówiłem, że te przychody gdzieś tam, e, lawirują w tych widełkach, powiedzmy tak naprawdę realnie, odrzucając te dni robocze w te czy we w te, pewnie to jest pięć do siedmiu procent wzrostu przychodów, no to ja się spodziewam, że jak oni odpalą ten hub już tak w pełni, e, no to ja myślę, że to będzie dobre kilkanaście, może nawet powyżej dwudziestu procent. Tego się spodziewam, dlatego gram ten Autopartner. Yy, no a potem już mamy stratne pozycje, mam Newag, jak widzicie, no, czyli producent taboru kolejowego. Oni generalnie mają duże kontrakty i, i generalnie w tym momencie te kontrakty materializują, także no ma to bezpośredni gdzieś tam wpływ na wyniki spółki, więc to jest taki typ, bym powiedział, bardzo mocno fundamentalny ten Newag. Jak zresztą większość tak naprawdę moich typów. No i ostatnia, nie, przepraszam, przedostatnia spółka to jest Creepy Jar. Tu jeszcze One More Level pokazuję, który już sprzedałem, ale przedostatnia spółka to jest Creepy Jar, na tym jest strata dwa przecinek sześć w tym momencie. Eee, gram, natomiast ja już na tej spółce zarobiłem, kto dłużej śledzi tą serię, to wie, że ja tutaj dużo zysku też skasowałem, eee, a w tym momencie mam po prostu już taką pozycję, którą potem wchodziłem pewnymi pakietami akcji. Eee, ja tych akcji miałem dużo więcej, część sprzedałem, część zostawiłem. Przez chwilę w, w ogóle jeszcze miałem jeszcze mniej niż te osiemdziesiąt pięć, ale odkupiłem trochę, jak zbili tam cenę na czterysta bodajże dwadzieścia dziewięć złotych, no to uznałem, że chyba, chyba ich pogięło i tam odkupiłem trochę tych akcji.
No i w tym momencie siedzę z taką średnią czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych na jakiejś lekkiej stracie. Tutaj generalnie gram pod premierę gry Star Rapture. Nie wiem, czy będę trzymał jakby te akcje do końca, w sensie do premiery. Zobaczę. Myślę, że jakiś pakiet sobie zostawię, jeśli sytuacja będzie wyglądała tak jak w tym momencie. Natomiast ja tutaj jeszcze po cichu liczę na koopowe playtesty właśnie gry Star Rapture. Spółka dała na ostatniej konferencji do zrozumienia, że raczej nie będzie tych koopowych playtestów, no ale też tak do końca się od tego nie odcięli, że tam chcieliby to zrobić niby, ale, ale raczej nie zrobią, na takiej zasadzie to brzmiało, więc zobaczymy, no bo to jakby jednak zrobili te koopowe playtesty, to pewnie był booster i na wishlistę, i na zainteresowanie, i na wszystko, i, i być może i na kurs też, zapewne też. Więc ja po cichu gdzieś tam na to liczę, że to będzie taki ekstra, można powiedzieć gratis, jakby się udało zrobić te koopowe playtesty tej gry Star Rapture. A jeśli nie, no to, no to po prostu już jedziemy tutaj na premierę Early Access szóstego stycznia gry Star Rapture. Myślę, że są szanse powodzenia, ale no zobaczymy. Zawsze premiera gier to jest jednak, każdej gry to jest jednak ryzyko. Eee, chociaż no patrząc po tych playtestach właśnie, jak to poszło w przypadku tych playtestów singleplayerowych gry Star Rapture, no to to wygląda moim zdaniem dość e, dobrze. Dość dobrze i raczej się tutaj pozytywnie zapatruję na tą premierę, ale mm, i raczej sobie zostawię jakiś <laughs> pakiet akcji na tą premierę, natomiast nie wiem jeszcze ile tego, ile tego e, będzie i jak to dokładnie będę rozgrywał. Będę monitorował sytuację na bieżąco, bo ja tak zazwyczaj w ogóle przy każdej pozycji robię, że po prostu się tymi spółkami interesuję i patrzę też gdzieś tam, jak to wygląda, a nie, że tak kupuję i sobie coś trzymam przez rok, bo to jest dobra spółka. No to ja tak nie gram. Wiem, że niektórzy ludzie tak sobie przynajmniej mówią, że tak grają, no to krzyż na drogę. Ja tak nie gram w każdym bądź razie. I teraz tak, yy, ostatnia spółka to jest ta tajemna spółka, na której na razie mi nie idzie. Tu mam stratę sześć przecinek dwadzieścia dwa procent. No, tylko że tu są bardzo małe obroty. No i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało z tą pozycją, ale póki co mi się to, ta pozycja trochę jednak nie podoba. Znaczy, myślę, że spółka ma perspektywę, ale, ale no po prostu gdzieś to moje wejście takie było, trochę się czuję teraz, jakbym się ubrał no, <laughs> w akcję tej spółki. Tym bardziej, że tam za bardzo obrotów nie ma. No dobra, zobaczymy, jak to gdzieś tam dalej mm, się potoczy. No i cóż, dajcie znać, co u Was, jak u Was wyniki. No i cóż, trzymajcie się, do następnego, no i cześć.